Dzień dobry, witam Was serdecznie z Frankfurtu nad Odrą. Dzisiaj opowiem Wam o problemie marihuany oraz o nowej ustawie. Tu ostatnio zgłasza się do nas dużo klientów, którzy utracili prawo jazdy lub mogą utracić, lub grozi im utrata, ponieważ, lub zarządzono wobec nich testy M P U, ponieważ kierowali pojazd pod wpływem marihuany. I co tutaj się zmienia? <laughs> To jest bardzo, bardzo problematyczne, ponieważ to wszystko jest bardzo nowe i w Niemczech nikt nic nie wie. To tak często <laughs> bywa. Więc pytaniem jest tak, kiedy stracimy teraz uprawnienia jadąc pod wpływem marihuany po zmianie Cannabisgesetz, czyli po wejściu w życie ustawy o legalizacji, legalizacji marihuany, Cannabisgesetz. Co się zmienia? Zmieniają się wartości, od których, po których można utracić, e, uprawnienia do prowadzenia pojazdów. Jakie to są wartości? Tego tak dokładnie jeszcze nikt nie wie. Planowane są trzy nanogramy, jeszcze są te inne wartości, T T, T H C, C O H, ale one się zmienią. One będą podwyższone. Co oznacza, że s-, dużo jest przypadków, mamy bardzo dużo klientów, którzy są w takiej zwanej tej strefie nie wiadomo co. Czyli ma, mieli mało marihuany we krwi, a urząd zarządził albo M P U, albo od-, odbiór, że odbierze im uprawnienia. Co w tej sytuacji zrobić? W tej przejściowej sytuacji, gdzie nikt nic nie wie i nie ma jeszcze decyzji, jakie będą to wartości. My ostatnio złożyliśmy parę wniosków o wstrzymanie postępowania, czyli o to, żeby urząd zarządził M P U, te testy psychologiczne, medyczno-psychologiczne, no i dał tam jakiś określony czas, żeby przedstawić te testy. Ja wskazałam na zmianę ustawy i na fakt, że jeszcze ogólnie nie wiadomo, co to będzie i urzędy do tej pory wstrzymały nam. Tylko jeden urząd nie chciał wstrzymać. To przyznam, dyskutujemy jeszcze z nimi, ale urzędy do spraw komunikacji raczej myślę, że będą wstrzymywali, właśnie powstrzymają się z wykonaniem tych decyzji, wstrzymają to postępowanie i albo od razu uchylą to zarządzenie o M P U lub poczekają. Więc pamiętajcie o tym, jeśli nie macie dużo nanogramów marihuany we krwi, można zastanowić się, żeby coś jeszcze zadziałać. Ja teraz mówię o otwartych postępowaniach. Co jest z osobami, które już kiedyś potraciły te uprawnienia lub teraz kiedyś utraciły i muszą zrobić M P U? O tym powiem Wam w następnym wideo, które planuję nagrać wkrótce. Serdecznie Was pozdrawiam. Do widzenia.